Kupywać rzeczy na przykład na tym, na builderze.
No to tab i tyle. Aha, i co jest? Nie, no to scrollujesz, scrollem robisz.
Aha, dobra.
Ale to co, już będziesz budował? Jak coś, to streamek już leci.
Nie wiem. Już leci?
No, zaraz zobaczę, czy jest na YouTubie już. Tak, już jest na YouTubie. Leci już streamek. No, już leci, dobra, ja mam czat i tak dalej, wszystko mam.
Gdzie postawić pierwsze szafki?
Nie wiem, no czekaj. Mamy 6000, bo ty dołączyłeś. Nie wiem, ja bym postawił chyba tu, nie? To ja kupię kasę, czekaj.
Gdzie?
No tu.
Tutaj? A gdzie?
No tak, no gdzieś tak. A ja kupię kasę. Tu. Dobra, kasa poszła. Streamka zacina. W sumie jak zawsze. To ja liczę, że mi neta nie wydupcy. Ej, ty mnie słyszysz? Halo?
No, słyszę.
Nic, bo ja się martwię, że mi zaraz neta wydupcy, bo mi stream nie działa. Na YouTubie. Nie widzę przynajmniej go, w sensie na telefonie, jak mam na przykład, nie? To mi się aktualizuje cały czas. Czatu nie będę mógł czytać. Dobra, mamy szafki, tak? Teraz musimy kupić rzeczy. O, no to dobra. Aha, co ty kupiłeś? A, szafkę.
Bo trzeba było.
No wiem, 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 wiem. Dobra, no to ja kupię rzeczy, czekaj, ja kupię. Ej, bo stream chyba nie działa mi.
Ja sprawdzę.
Dobra. To sprawdź u siebie. Bo jakby cały czas mam ładowanie. W sensie no... Na OBS-ie mi leci. Ale nie widzę go, jakby nie działał w ogóle.
Jest.
Ale normalnie działasz? Widać wszystko?
Ładuje mi się.
No właśnie mi też tak cały czas.
Nie wiem czemu.
Zaraz startuję. Dobra. Chodź, ułóżmy. Ale po co tu? Musimy już to rozpakować. Aha, bo tu... No to się to wyrzuca ten karton. O, działa mi. Oliwier, działa już. Jo, działa.
Wodę na dole? Albo
Dobra, byle gdzie to ułóż. Ja zaraz ceny zmienię, bo tu się zmieniło dużo.
rób ceny, ceny, rób ceny.
Ej, no i znowu, ale znowu wywaliło streama.
Co?
Znowu się ładuje. Zróbmy tak, zatrzymaj teraz.
Nie rozumiem, czemu zacina po jakimś czasie. No i zaciła. No ja, czemu takie? O, odcięło? Proszę, już nie zacinaj. Jak zatnę, to się obrażam. Dobra. No i zacięło. Nie wierzę. Dobra, mordo, robię na nowo streamka, czekaj.